I czekamy na sygnał. I jazda. Gonitwa wystartowała, wszystkie konie równo, bardzo równy start. Do przodu środkiem przesuwa się Storm in the Stars. Na pozycji drugiej galopuje Izalor, jest tam też blisko Sopot, jest La Vie, następnie Mary Queen, Australian Reef zamyka stawkę Madame Agnes. Na froncie w tej chwili Storm in the Stars, koń oznaczony numerem czwartym, następnie La Vie i Izalor, tak wygląda prowadząca trójka, za nimi Sopot, Australian Reef, Mary Queen zamyka stawkę ze stratą kilku odległości Madame Agnes. Storm in the Stars jest na prowadzeniu i stara się narzucić w tej gonitwie naprawdę mocne tempo. Niecały kilometr mamy już do celownika. Storm in the Stars, La Vie, Izalor to prowadząca trójka. Bardzo blisko jest Sopot, blisko jest Mary Queen. Trzyma się też cały czas tej stawki Australian Reef. W odstępie kilku długości za stawką galopuje Madame Agnes. I już zbliżają się do prostej finiszowej. Wyprowadzać na nią będzie Storm in the Stars, ale bardzo blisko trzyma się La Vie, bardzo blisko jest Izalor. Walczy tam też o przesunięcie się do przodu Sopot. Stara się przesunąć do przodu Australian Reef. 400 metrów przed celownikiem. Bardzo równo to czoło stawki. Nie mamy tutaj jeszcze zdecydowanego zwycięzcy. Cały czas trwa walka o prowadzenie. 250 metrów do celownika. Storm in the Stars, Izalor, La Vie środkiem bardzo mocno przesuwa się do przodu. Próbuje się tam włączyć do walki jeszcze Sopot. Izalor, La Vie, La Vie, Izalor goni Sopot. La Vie, Izalor, La Vie, Izalor praktycznie równo wpadły na celownik. Sopot trzeci. Australian Reef, następnie Storm in the Stars, Madame Agnes, Mary Queen. Izalor i La Vie, te dwa konie, walczyły o zwycięstwo do samego celownika i wpadły na niego bardzo równo. Nie podejmuję się z mojej perspektywy ocenić, który koń tę gonitwę wygrał. Wydaje mi się, że bardzo delikatnie z przodu był La Vie, no ale tutaj będzie zdecydowanie potrzebna fotokomórka. Izalor i La Vie, te dwa konie walczyły o zwycięstwo. Moim zdaniem La Vie delikatnie z przodu, ale tak jak mówię, no tutaj te konie bardzo blisko siebie na celowniku, więc